Ja, czyli kamerzysta, a dokładnie Kitku. Wie. Nie no, nazywam się kamerzysta, ale mówię w tej grze na siebie Kitku. Nie pij alkoholu, to alkoholiku zasrany. Ja bym się w sumie chciał napić tego picia soty, ale nie, bo ja jestem silny kot. Ja jestem jak Supergen. Ja jestem jak Superman i to sobie wziąłem. I dzisiaj robimy bazę. Tak, słyszeliście to, robimy bazę w samochodzie Boba, później stąd zwalamy. I będę śpiewał, tak się robi to w prestiżowych restauracjach. I każdy, kto zobaczył film i ten no short, jak <laughs> wtedy powiedziałem, to jest to, tak się robi w prestiżowych restauracjach. Muszę... O. Mm. Wywa- wywalę sobie tam. Nie, moje pisiu się wylało. Nie ma pisiu. Gdzie by sobie takie iść? Tylko gdzie ja bym miał te psie... Może tutaj, o, aparat. Zrobię zdjęcie Bobowi, jak będzie srał. I później wrzucę to do internetu, ale to będzie jo show. Nie mogę. Będę taki jeździł tutaj tak wzium, wzium. Będę jeździł sobie. Tylko gdzie klucz by? No bo ja mam wszystkie misje skończone, tylko teraz jeszcze chcę... No wiesz. Dobra, wiem, gdzie jest klucz. Tutaj jest. Bo ja mam wszystkie misje skończone. Wszystkie. Ja mogę samochodem pojechać, no ale ja na razie nie chcę. Zamknij mordę, sta staruchu zasrany. Nie te lata, wiesz, Bob? Bob! No przecież go nie zabiłem, no. Codziennie się leczy przecież na chorobę, co ciągle wącha się swoją własną dupę. On się przecież leczy chyba na tą chorobę, czy nie? Ja będę silnym kotkiem i pójdę na ten boks. Tak, tak przywalę temu kotkowi i ne, drugiemu w mordę, że umrze i się zesra w gasie. A tak kotki nie robią. Nie robią. Idę do siebie już chwilkę. Jest jeszcze też filmik z I am Security. Przepraszam, że nie ma z tego filmu, no ale chodzi o to, że ja mam ciężko z, znale... No, żeby znaleźć tą grę. Zobaczę. <gasps> O! Ja go, ja se z nim się bić. On z... Co to? Mamy pendrive'a. No i się, ja się, gówno się stało.
No kur... Wiedziałem kartę. Net K card. To... Co oni tam gadają? Tak się robi w prestiżowych restauracjach. Kitku tak robi, zawsze jestem silny. Kitku jest tak najsilniejszy na świecie. Kitku podniesie tego starego grata od tego starego Fiat. I happy birthday to you. Jej, Bob, kocham, kocham cię. Rozbiłem cię o twoją głowę, się, się. Okej. Będę naprawiał samochód, wiesz? Co ty, ty, o ty frajerze zasrany. O ty frajerze jeszcze weź mi chlał tutaj. Mój prawdziwy, gdzie jest prawdziwy Bob? Wezmę siebie jeszcze do auta, dobra? Bob, ty zobacz, jak się jeździ. Bo ty jeszcze nigdy nie widziałeś, bo ty byłeś, byłeś w dupie i gówno widziałeś. Co oni tam gadają? Dobra, no ale... Mi, mi nie jest potrzebny agent gołąb. Co? Co oni? Dobra. Bob, słuchaj. Bob! Jedziemy, Bob! O kur... Bob, żyjesz? Mam to w dupie. Gówno srój. No! Co chlejesz? Chlejesz! Ty stara! Co masz tutaj? Ty tutaj nic nie masz, bo ty nawet nie masz gdzie kobiety! Głupi jesteś. Nie masz tutaj nic. Oddaj, bo ja dostał w sumie w takie, których nie ma. Masz, a masz. No tutaj położę się trochę. Weź wtedy miał coś zamiast jajko coś. No i tak będziesz miał. Ale, ale zwali gównem. Nie wezmę Jezusa śrubokrętem. No klucz. No chociaż mamy bazę. Mm.
To tutaj jest, bo ja jadę stąd tak na serio też. Jedziemy, Bob, mam ciebie w dupie. Oro, robimy to. Sekund to się stało. Upsi, Bob, mam nową bazę, dzięki. Dzięki, Bobi. A jest jednak warto zepsuć te auto. Ups. Sobie jest. Hi, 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 hi. Co to za gówno było? To była jak jama. Kurde. Zróbmy bazie naszych marzeń, zróbmy to ja jem, zróbmy bazę naszych marzeń, juchi to ja. Jesteśmy! Co byśmy jeszcze mogli porobić? Widzicie się. Tak. Ej, a może no właśnie, ja wyskoczę sobie, wyjdę z domu nie, i nie powiem nikomu. Bierz to psiano rękę, bo nie jest obsilana. Czego ci, Bob, nie rozumiesz, że ja siebie nie lubię dotykać, bo ty masz obslane zawsze gacie. Pamiętam, jak jeszcze powiedziałeś mi kiedyś, wiesz, że ja w podstawówce się do, na kolegę zesrałem? Ja się od, od tego czasu siebie boję. Zesrałeś się na kolegę, myślisz, że ja się nie boję, bo on byś się na mnie po prostu zeslał i by się nic nie stało? To jest też moja baza. Piwnica, czyli w dupie misia. Rozumiesz? Jak do babci później pojadę, powiem jej wszystko śmieszne. Bo to chodzi, ty mnie nie lubisz. Tutaj jak ja będę mieszkał, nie będziesz takim frajerem jak z kim mieszkał, bo ty jesteś yy, tępa Żyda i jeszcze co ty robisz? Co myślisz? Jeś... Zdechłem, widzowie, no nie. Nie, nie. Dziś ma to. Chyba świeci zrobię takie coś. Jesień zupy średniowiecza, tutaj już nic nie ma, nie ma, bo ty frajerem jesteś, a ja w dupie to co mam, a ja sobie dupy nie uciekam.
Babcia! Ten twój wnuczek, co ma wejście? On mnie bił, on mnie jał po dupie. On mnie tak po dupie jał i mi się bardziej psuł. Wiesz, on tak robił, tak biał jęk, tak biał taki sio, taki już i tak, a bił! Jakby mnie bił, wiesz? Tak bił, on mnie tak, tak biał ten śrubek, tak pił, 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 rzucał go we mnie, a ty jak nie będziesz robić. Bo ja się babcia kocham, idę po nóż, żeby siebie wyjaśnić. Albo nie patelnię. Patelnio i na to sześć tysięcy lepsze od szarikania. Mój patelnio i na to jest lepsze od szarikania. A ty. O! Ja moje, oje fajnie, babcia, babcia, fajnie. Ja po, ja już pójdę. I am sticky. No i wiecie widzowie, to I am security. Co jest? Mogę? Nie mogę, nie mogę. Ja bym tak w mordzie im walnął. <clears throat> Babcia, chcesz wejść do klubu mojego nowego? Teraz ja będę się bawił w I am security. Tam, gdzie ja je kiedyś piasował. Jak chcesz przejść, musi samu nie. A. Nie może tutaj wypisać na tym zegarku. E, nie mam zegarka, ale mi na łapce, a ja niby mam zegarek. I się pisze, nie możesz być stalolu, nie może być starej luly tutaj, to siebie nie może wypier... A masz! Nie może być starej luli, to nie będzie, rozumiesz? Ja się słucham szefa, w sumie tego nie mam, a ja mam siebie, stara jujo ciępa. Pobiłem szefa. Dobra, jest tak stary jujo dzięki. By, chodź babcia, idziemy. Tutaj tak będziemy robić. Pół w moje i pół w moje, w moje, w mordę, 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 w mordę. A ja mi się kiju. Babci. A tak sobie zakończymy ten odcinek. My szybko idziemy spać. Szybko, szybko, szybko. Pa, pa.